Według statystyk publikowanych przez Federalną Administrację Bezpieczeństwa Przewoźników Samochodowych, Floryda jest jednym z kilku stanów odpowiedzialnych za najwyższą liczbę śmiertelnych wypadków drogowych w Stanach Zjednoczonych. Są pewne kroki, które możesz podjąć, aby zminimalizować ryzyko spowodowania wypadku, w tym między innymi: nie es em esuj podczas prowadzenia samochodu, ani nie noś słuchawek, aby słyszeć wszystko wokół siebie. Nie prowadź pojazdu pod wpływem alkoholu lub narkotyków. Zatrzymaj się i odpocznij, jeśli poczujesz zmęczenie lub senność. Upewnij się, że samochód, który prowadzisz, jest w dobrym stanie technicznym i ma dobre opony. Zachowaj szczególną ostrożność, prowadząc podczas mgły lub deszczu. Zjedź na bok, aby usunąć się z drogi dla ambulansu. Nigdy nie przekraczaj limitu dozwolonej prędkości. Upewnij się, że wszystkie osoby podróżujące w samochodzie mają zapięte pasy bezpieczeństwa. Jeśli ty, członek rodziny lub bliska ci osoba została poszkodowana w wyniku wypadku samochodowego, nie wahaj się ze mną niezwłocznie skontaktować w sprawie pomocy w uzyskaniu odszkodowania. Jestem polskojęzycznym adwokatem na Florydzie i współpracuję z jednymi z największych i najbardziej doświadczonych kancelarii prawnych w Stanach Zjednoczonych, które mają dostęp do najbardziej wykwalifikowanych ekspertów w tej dziedzinie. Razem pomogliśmy naszym klientom uzyskać łącznie ponad dziesięć milionów dolarów odszkodowania za wypadki samochodowe i błędy medyczne. Jeżeli nie wygramy dla Ciebie odszkodowania, nie płacisz nam absolutnie nic. Żadna sprawa nie jest za duża ani za mała. Aby umówić się na bezpłatną konsultację w języku polskim, zadzwoń pod numer siedem dwa siedem pięć trzy osiem cztery jeden siedem jeden lub wyślij wiadomość tekstową S M S o treści wypadki pod numer osiem jeden trzy siedem osiem sześć trzy dziewięć jeden jeden. Nazywam się Agnieszka Piasecka, jestem polskim adwokatem na Florydzie. Aby umówić się na pierwszą bezpłatną konsultację telefoniczną, zadzwoń na siedem dwa siedem pięć trzy osiem cztery jeden siedem jeden lub osiem jeden trzy siedem osiem sześć trzy dziewięć jeden jeden.